Chrystus ukrzyżowany. Zgorszenie dla Żydów, głupstwo dla pogan. W ten sposób mówi o tym święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, który słyszymy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Zgorszeniem krzyż jest dlatego, że ta śmierć, która wiąże się z ukrzyżowaniem, jest haniebna, brutalna i przede wszystkim, kiedy mówimy o Chrystusie, dotyczy kogoś, kto jest Bogiem i człowiekiem. A nawet gdyby Bóg miał się wcielić i nawet gdyby miał stać się człowiekiem, to przecież nigdy nie mógłby umrzeć w taki sposób. Sposób zarezerwowany dla niewolników, dla przestępców, że nie mógłby przecież zrezygnować ze swojej nieśmiertelności, niezniszczalności i tak dalej. Z drugiej strony możemy patrzeć na krzyż jak głupstwo. Paweł mówi, że poganie w ten sposób patrzą, czy patrzyli w jego czasach na krzyż. Patrzyli na niego w ten sposób, bo w ich pojęciu Boga nie mieściło się w ogóle przyjęcie cierpienia. Bogowie byli tymi, którzy mieli nie cierpieć. Dlatego krzyż jako znak bóstwa jest czymś głupim, niezrozumiałym, absurdalnym dla nich. I patrząc na te dwie postawy, które pewnie każdemu i każdej z nas są obce, możemy sobie postawić inne pytanie. No to jeśli krzyż nie jest dla mnie ani głupstwem, ani zgorszeniem, to czym jest? Może jest symbolem religijnym? Może jest spowszedniałym kawałkiem małej architektury, który napotykam w drodze do pracy albo przechodząc ulicą. Ja nie formułuję tych przykładów po to, żeby zawstydzać, czy żeby wchodzić w jakąś polemikę społeczno-polityczną. Bardziej istotne jest dla mnie, że krzyż jest naprawdę czymś wielkim. Jest czymś bardzo istotnym, a Paweł mówi w dodatku, że jest mocą i mądrością Bożą. Czy krzyż w moim życiu ma takie znaczenie? Czy tak na niego patrzę? Czy tego się od niego uczę?
Trudno mi odpowiedzieć, jakby miało to wyglądać, ale dalej warto stawiać sobie te pytania.
Dzisiaj słyszymy o tym, że tylko połowa weszła na ucztę. Połowa to jest mało. To jest tylko 50%. Myślę, że dlatego chociażby warto się przejąć tą Ewangelią, bo tak jakbyśmy spojrzeli na przykład nasze relacje, nasze grupy i pomyśleli sobie, że tylko połowa z nas będzie zbawiona, to to jednak jakoś napawa smutkiem. Ale zobaczcie, gdzie tam jest problem. Wydaje się, że problem nie polega na tym, że ci, którzy nie czuwali, nie byli zbawieni, bo wszystkie posnęły. Tam nie było kogoś, kto nie posnął, kto nie zasnął, kto dał radę czuwać. Czuwanie z naszej perspektywy jest po prostu niemożliwe. To znaczy nie damy rady. Serio, nie udźwigniemy tego, żeby żyć tak, żebyśmy się nigdy nie potknęli, żebyśmy nigdy nie zasnęli, żebyśmy się nigdy nie pogubili w naszym życiu. I nie do tego jesteśmy zaproszeni, bo po to mamy sakrament pokuty w Kościele. Po to mamy możliwość wracania cały czas, wiecznych powrotów. Tym jest nasza religia i nasza wiara, obietnicą, że można wracać. Wydaje mi się, że ten błąd, który popełniły te kobiety, które nie weszły na ucztę, to było to, że one sądziły, że ta oliwa jest tym, co je wpuści na tą ucztę. Że jest tak, że jeżeli one będą miały te lampy i te lampy będą świecić, to wtedy one się jakoś wkupią. I myślę, że tak czasem możemy patrzeć na naszą wiarę, że no tak, zapracowałem, moje uczynki mnie zbawią. A Pan Jezus mówi: nie, nie, nie uczynki. I być może, gdyby te niewiasty poczekały bez tych lamp, to ten Pan młody jak najbardziej by je wpuścił na tą ucztę. Dlaczego miałby tego nie zrobić? I to może się wydać jakaś radykalna teza, jakaś zbyt odważna i pewnie bałbym się tak powiedzieć, gdyby nie cała Ewangelia, która głosi nam właśnie takie przesłanie, gdyby nie to, że wspominanego już powielokroć w tych chlebakach Łotra Pan Jezus jednak zbawił, że mamy historię syna marnotrawnego, że mamy całą tą Ewangelię miłości, która opowiada nam o tym, że Bóg rzeczywiście może nas zbawić, że rzeczywiście nie z uczynków, nie z tego, co zrobiliśmy, ale z Jego miłości przychodzi zbawienie. I pozwólcie, że na koniec zacytuję wypis z Czesława Miłosza, który tak kiedyś pisał o swoim tłumaczeniu psalmów, którego dokonał. Znałem gorliwą czytelniczkę Biblii, która mawiała, że czyta ją dlatego, że wszystkie nasze najokropniejsze grzechy są tam podane jak zwykła tkanina życia. Jak u Dawida, który zabrał cudzą żonę, jej męża kazał zabić, a zostało mu to wybaczone.
Ta seria nie mogłaby powstać bez wsparcia naszych patronów. Dziękujemy.